Uwaga, w związku z tym, że głos do filmiku nie nagrał mi się, postanowiłam dodać narrację, więc musicie wybaczyć mi niektóre opóźnienia.
Hej, z tej strony kalahashi i dzisiaj pokażę Wam sposób nieznany dotąd na polskim i zagranicznym YouTubie, przynajmniej ja nie widziałam tego sposobu i sama go odkryłam, także zapraszam Was do oglądania. Sposób ten polega na tym, że możemy opróżnić skarbonkę po tym, jak nie jesteśmy już VIP-em i przez ten czas, kiedy nie jesteśmy już tym VIP-em, ta skarbonka non-stop nam się tak jakby napełnia i możemy naprawdę nazbierać wielką masę starcoinsów i fame'u. Ale oczywiście tą skarbonkę będzie można uzupełnić tylko i wyłącznie raz. Także jak widzicie, ja loguję się na moje konto. I jak wiecie, miałam na tym koncie VIP-a i zawsze jak kończy nam się VIP, wyświetla się taki napis nie jesteś już VIP i dalej coś tam pisze, prawda? I zawsze po tym napisie wyświetla nam się skarbonka, którą możemy uzupełnić. I tak jak widzicie, ja na koncie tutaj nie mam skarbonki w lewym rogu koło mojej postaci. I zakręcę sobie kołem. No i jak widzicie, ta skarbonka mi się pojawiła, mimo że nie jestem VIP-em. Jak widzicie, mam w niej już 705 starcoinsów, 571 fame'u. I pierwsze, co musimy zrobić, to kliknąć na jakąś ikonkę u góry, byleby nie zamykać tej skarbonki. Chodzi o to, że kiedy nie uzupełnimy tej skarbonki, tak jakby to moviestarplanet będzie nam zaliczać te bonusy, które na przykład odbierzemy. Czyli tak jak w moim przypadku, wtedy kiedy klikamy prezenty oraz tam na przykład, nie wiem, różne autografy dostajemy i tak dalej, to nalicza nam się coraz więcej fame'u. Tak jak widzicie, tutaj wziąłem sobie teraz prezent. I jak widzicie, nadal nie mam tej skarbonki obok mojej postaci. I tak jakby to zalicza, że tej skarbonki nie ma, ale tak jakby nadal jesteśmy VIP-em i ta skarbonka nam się uzupełnia za każdym razem, kiedy dostaniemy jakikolwiek właśnie bonus, czy tam nazbieramy więcej starcoinsów. No właśnie. I możemy równie dobrze logować się i zbierać te starcoinsy do czasu, kiedy nie uzbieramy odpowiedniej liczby. Czyli tak jak widzicie, w moim przypadku zaraz zaloguję się drugi raz na moje konto, odświeżę tą stronę i będę mogła zalogować się z powrotem i powinno mi dojść więcej starcoinsów dzięki temu, że zebrałam prezenty. Dobra, czyli logujemy się z powrotem. I okej, z powrotem zaloguję się na moje konto. Ok, zalogowałam się i tak jak widzicie, pojawiła mi się znowu ta skarbonka. Jak widzicie, jest 50 starcoins więcej niż wtedy było, dzięki temu, że zebrałam trochę prezentów. I teraz akurat ją opróżnię. I tak jak widzicie, zbieram te starcoinsy. Jak widzicie w prawym, znaczy no, tam gdzie mam starcoinsy, jest ich o wiele, wiele więcej niż było. I jak widzicie, uzupełniła mi się automatycznie ta skarbonka. No i teraz oczywiście nie mogę drugi raz jej uzupełnić, ale jest to kwestia czasu, ponieważ kolejnym razem, kiedy skończy nam się VIP, będziemy mogli z powrotem zbierać tak tyle starcoinsów, ile nam się podoba i uzupełnić wtedy, kiedy nazbieramy dosyć dużą liczbę. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Subskrybujcie, lajkujcie. I myślę, że jest to taki pierwszy filmik na polskim YouTubie i ogólnie zagranicznym, gdzie opowiadam Wam o takim sposobie. Także trzymajcie się, pa!